Broń klanu Pestilens. Szpony zarazy. Odkąd klan Pestilens uzyskał swoje wpływy, pracuje uporczywie nad stworzeniem nowych szczepów chorób. Gadzie z wrzącym ścierwem, spaczeniem i cuchnącymi wnętrznościami stale produkują trujące mikstury. Choć nie udało im się stworzyć ostatecznej zarazy, która zmiotłaby z powierzchni ziemi jej mieszkańców, mnisi zarazy odkryli, że ich śmiercionośne półprodukty są doskonałą bronią. Niestabilne mieszanki trucizn, magiczne zaśpiewy i trawione chorobą zwłoki tworzą zabójczą miksturę. Tak, tak, zabójczą miksturę. Najmniejszy kontakt z nią oznacza śmierć. Tak, śmierć. W ciągu minionych wieków wielu miało nieszczęście odczuć skutki nikczemnych wynalazków klanu Pestilens. Klanów rywali pozbywano się za pomocą zatrutej wody, którą wpompowywano do jaskiń i tuneli przeciwnika. To na południowych ziemiach zrodziły się proste urządzenia, które podczas bitew ciskały śmiercionośne substancje na wrogów. Mnisi zarazy nauczyli się bombardować przeciwnika morowymi ładunkami przy pomocy katapult. Rozbryzgi śmiercionośnych pocisków ogarniał przeciwnika trującą burzą. Skóra ochlapanych galaretowatą substancją łuszczyła się i jednocześnie pokrywała cieknącymi ropniami. Co gorsza, przed ową potworną bronią nie chronił żaden pancerz. Po zakończeniu II wojny domowej klan Pestilens otrzymał fachową pomoc z inżynierów z klanu Skryre. Wkrótce proste machiny wojenne zastąpiły szpony zarazy, wielkie wieże z katapultami na szczycie. Kiedy odziani w łachmany akolici klanu Pestilens ustawią szpony zarazy na pozycjach, naciąga się przypominające pazur ramię, by następnie wystrzelić zeń śmiercionośny ładunek. Na wpół płynne, trujące pociski przecinają niebo, zostawiając za sobą połyskujące smugi, zanim ostatecznie uderzą w ziemię.